I kombinuj trochę, odsuwaj się. I bokiem, żebyś pokazywała to wszystko, co robię teraz.
Tu, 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 tu.
Masz tak kręcić, żebyś była z siebie zadowolona.
Powiem ci, Olga, że ty masz cierpliwość. No jak mój Jary by tak powiedział, jakbym mu pierdoliła tym telefonem, to bym powiedziała: chuju sam se.
Wiem. On nawet nie wie, jakie on ma szczęście.
No, bo ja bym już mu kurwa jebła tym telefonem.
No ładnie, ładnie tu gadacie. To ma być to ma być film
Mój Jarek ma ze mną życie przejebane.
To ma być film reklamowy.
reklamowy, a wy tu przeklinacie.
Ja jestem bardzo nerwowy człowiek.
No bardzo nerwowo, ja jestem bardzo spokojny.
No.
Tak, tak.
Czy widać wszystko, jak to jest zrobione?
Pięknie. Widać twoją śliczną łapkę przy okazji.
Tak, super. I teraz co robimy? Cudawianki i naklejamy.
Pokaż ładniej, pokaż ładniej.
Każdy szczęściu dopomoże, każdy szybkę dziś przykleić może. Proszę, i przyklejamy. Układamy ładnie na telefonie. I robimy tak, jeden wprawny ruch i wyciągamy folię. I proszę Państwa, szybka sama się klei. Proszę zobaczyć, szybka sama się klei. Samiuteńka, widzisz to? Niezły cudzik? Przykleiło się samo, proszę bardzo. Proszę bardzo. Poprawiamy teraz. Trochę mamy tu bałaganu. I pokazujemy HEROSGLASS. Proszę bardzo. I przyklejona szybka. Pyk. I zrobione pyk. Tu poprawiamy tylko mały pęcherzyk.
Tylko że wystaje ten drugie opakowanie z tyłu.
I mamy cały telefonik zrobiony. Proszę bardzo. Pięknie. Pięknie. I kończymy.